A więc witam wszystkich, dzisiaj znajduję się nad Zalewem Łosickim. Będę łowił na spławik i feeder. Trochę wiatr mamy, więc momentami może być nie słychać mnie. No i zobaczymy, czy coś będzie brało. Będę się rozstawiał, już trochę się rozstawiłem. Może pokażę i powiem, na co będę łowił. Dzisiaj jest bardzo dużo ludzi, bo no około z piętnastu do dwudziestu osób na pewno jest. Jeszcze kilka osób jest za mną. Wędkarzy dziś nie brakuje. Ale tak chodząc, pytając się, no to mało brań, mało ryb póki co. A więc będę łowił na odległościówkę. E, tutaj się ktoś pytał mnie wcześniej, jaki to jest kołowrotek, to już mówię, jest to Jackson Arsen. Jest to Jackson Arsen trzysta. E, Jackson Arsen trzysta kołowrotek. Wędka e, Robinson Carbomix Match. Może zestaw spławik zwykły, taki jak do bata mamy. dwa gram, dwie śruciny i haczyk, haczyk czerwony, yy, nieduży, chyba dwunastka bodajże, coś takiego. Yy, feeder. Feeder to jest ten mój mniejszy feeder, a jest to dokładnie Jackson Harmony feeder dwa siedemdziesiąt do sześćdziesięciu gram wyrzutu. Żyłka tu jest bodajże zero dwadzieścia dwa. Yy, koszyczek chyba tam trzydzieści gram, z rurką antysplątaniowo, zwykły prosty zestaw i też nieduży złoty haczyk. To jeszcze przypon mamy i haczyk numer dwanaście. Dzisiaj będę używał zanęty Lorpio, która praktycznie zawsze się spisuje. No, a więc kilogram zanęty Lorpio Lin Karaś. Na jakieś super brania nie liczę. Przynęty do kukurydza i czerwone robaki trochę przykryję, aby mi słońce nie brało ich. A więc rozrabiamy zanętę i zaczynamy połowy. A więc już zanęcone. Cztery kulki poszło do wody. Co mnie dziwi, to fala jest w tą stronę, a spławik po zrzuceniu spływa w tą stronę. No nie wiem, czemu tak jest, że spławik yy, spływa w przeciwną stronę od, od fali i od takiego jakby nurtu. Zanęta Lorpio oczywiście dobrze się klei, dobrze prawdopodobnie pracuje. No więc zobaczymy, czy coś się będzie działo, choć na jakieś efekty raczej nie liczę, bo w tym roku coś mi tutaj nad zalewem nie idzie zbytnio. No ale rok się dopiero rozpoczął.
Trzeba się wpisać do karty wędkarskiej. Będzie to dopiero mój y, drugi wpis, jeśli się nie mylę. Tak, drugi wpis. Się wpisujemy, bo to jeszcze rejestr y, w naszym kole i okręgu nadal czynny, już w Rzeszowie podobno go zdjęli. A u nas nadal trzeba się wpisywać. Na razie słabo. Już tam jeden z panów się zwija. Siedział trzy godziny i ani jednego brania nie miał. U mnie też póki co brań nie ma, więc chyba ryb nie będzie. Chociaż tutaj po prawej stronie yy, gościu złowił jedną rybę. Płotka o karasie nie widziałem, tylko widziałem, jak ciągnął i coś tam miał w rękach. Ale ogólnie jak tak przechodziłem się to u ludzi nic się nie dzieje, brań nie ma. Już ponad godzina łowów i żadnego brania. No dzisiaj po prostu bez rybie nic się nie dzieje. Ryb w filmie nie będzie. A więc to będzie pierwsza, pierwszy film w tym roku z wyprawy, gdzie, gdzie nie ma ryb. No rybki nie zawsze dopisują. Raz się uda połowić, raz nie. Aby się nie nudzić, wziąłem ze sobą starsze wydania W W S. No sobie przejrzę, zobaczę, może coś ciekawego znajdę, jakieś ciekawe informacje, które pomogą mi łowić. No i póki co no bez brań. Ludzie też na razie nie widać, aby coś wyciągali. Raz na jakiś czas jakaś tam rybka się spłoszy. A poza tym nic, yy, nic jakiegoś większego się nie dzieje. Więc na dzisiaj to tyle. Koniec wyprawy, ryb się nie udało złowić, no ale u niej kogo nie brały, a więc to tyle. Nara.
A więc dzień drugi łowienia nad zalewem. Wczoraj sobota, dzisiaj niedziela. Wczoraj byłem wieczorem od godziny szesnastej do dwudziestej i nic się nie działo w ogóle. Tylko jedno branie miałem. Dzisiaj będę od godziny piątej, teraz mamy piąte z kawałkiem, już się rozjaśniło. Do godziny jedenastej, dwunastej, trochę dłużej. No i zobaczymy, dzisiaj może trochę na metodę połowię, ale to jeszcze zobaczę. A więc zobaczymy, czy coś się w ogóle będzie działo, czy też znowu nic. Podobno ryby słabo biorą, bo tutaj wodę napuszczali. Tam dalej jest tama za mną. A tutaj jeszcze obok jest taka rzeczka, z, z której, z, z której i do której wodę napuszczają albo spuszczają. Więc tutaj podobno zawsze, gdy napuszczą wodę, to tak z tydzień te ryby nie biorą. A więc zobaczymy, czy coś się będzie działo. Dzisiaj wymieszałem dwie zanęty, a dokładnie Lorpio, czyli taką lepszą zanętę, no i ten futer, który u mnie trochę słabiej wygląda, bo już wczoraj użyłem pół Lorpio, dzisiaj połowa mi została i mam tak półtora kilo zanęty, do zanęty dodałem kukurydzy. No i tak to wygląda. Godzinę piąta pięćdziesiąt, podnęcone, zanęcone. Teraz tylko zobaczymy, czy coś będzie brało, czy w ogóle będą brania. Spławik i feeder. I zobaczymy, czy coś uderzy, czy nie. Mamy dzisiaj niedzielę, więc na razie jesteśmy pierwsi na rybach. Ale znając życie, zaraz się będą zjeżdżać ludzie. Wczoraj była sobota i wczoraj około piętnastu dwudziestu ludzi było. Więc dzisiaj może być całe, całe to jeziorko zawalone. Ogólnie na to wszyscy mówią jeziorko, tutaj nikt nie mówi na to zalew. Tylko w karcie wędkarskiej jest zalew napisane i ja tam mówię zalew. <laughs> A tak ogólnie każdy mówi, że to jest jeziorko.
Robi się coraz chłodniej. A kaczka mi chyba zanę- zanętę wyjada, bo dziś tam mam fidera zarzuconego. Miało być y, ogólnie ciepło, słońce miało być, wyjeżdżaliśmy, to jeszcze słońce było, teraz i do chmury. Mam nadzieję, że odejdą, no i trochę wiatr się większy zrobił, fala przychodzi, wcześniej fali nie było, teraz już tam dalej fala się robi. No miejmy nadzieję, że pogoda się utrzyma i w końcu ryby zaczną brać.